Matko Najświętsza, Królowo naszego narodu. W Wigilię trzeciej niedzieli zwykłej roku kościelnego, którą Ojciec Święty Franciszek listem apostolskim Aperuit Illis ustanowił niedzielą Słowa Bożego, stajemy przed Twoim jasnogórskim obliczem, aby w godzinie apelu zawierzać Ci, Matce Bożego Słowa, cały apostolat biblijny w naszej Ojczyźnie. W sposób szczególny pragniemy w godzinie apelu polecać dzieło biblijne imienia świętego Jana Pawła II, pod którego patronatem wraz z Konferencją Episkopatu Polski przeżywać będziemy jutro po raz piąty Niedzielę Słowa Bożego. Zawierzamy Ci, Matko Najświętsza, przewodniczącego dzieła biblijnego w Polsce, księdza profesora Henryka Witczyka, cały zarząd krajowy, wszystkich moderatorów diecezjalnych, wszystkie tworzone od 2015 roku pod patronatem dzieła uniwersytety biblijne dla dzieci, szkoły biblijne dla dorosłych, grupy i kręgi biblijne istniejące w parafiach całej Polski oraz wszystkich, którym bliskie jest pogłębianie znajomości Pisma Świętego i dawania świadectwa o nim innym. O konieczności pogłębienia naszej relacji z Pismem Świętym pisał papież Franciszek w adhortacji Evangelii Gaudium, ogłoszonej w roku wiary. Papież wyjaśniał w niej, że ewangelizacja wymaga zażyłości ze Słowem Bożym, a to oznacza, żeby diecezje, parafie i wszystkie wspólnoty katolickie proponowały poważne i wytrwałe studiowanie Biblii, jak również promowały jej modlitewne czytanie osobiste i wspólnotowe. Nie szukamy, mówił papież, błądząc po ciemku, ani nie powinniśmy oczekiwać, aby Bóg skierował do nas słowo, ponieważ rzeczywiście Bóg przemówił już, nie jest wielkim nieznanym, lecz objawił się. Przyjmijmy wzniosły skarb objawionego słowa. Dziękujemy Panu Bogu za tę papieską intuicję życia z i Pismem Świętym, w którą wpisuje się także Stowarzyszenie Dzieła Biblijnego.
Stojąc przed Twoim jasnogórskim obliczem, pragniemy Ciebie, Maryjo, uczynić przewodniczką i wzorem naszego biblijnego apostolatu. Matko Najświętsza, Matko Wcielonego Słowa, która przyniosłaś światu Zbawiciela świata, a towarzysząc Mu subtelnie i pokornie wszystko, jak zapisze Łukasz Ewangelista, zachowywałaś w swoim sercu. Ucz nas postawy otwartości i zawierzenia Słowu Boga, które wciąż, nieustannie kieruje do nas z kart Biblii. Prosimy Cię, Matko Najświętsza, za papieżem Franciszkiem, aby Biblia nie stała się dziedzictwem tylko nielicznych, zbiorem ksiąg dla kilku osób uprzywilejowanych, ale aby w ludzie Bożym wzrosła religijna i bliska znajomość Pisma Świętego. Wlej Twoją mądrość i roztropność rozumienia Bożego Słowa wszystkim, którym powierzono, aby wyjaśniać i pogłębiać znajomość prawd Biblii, profesorom i wykładowcom uniwersytetów katolickich i seminariów diecezjalnych. Wypraszaj katechetom, aby ze względu na posługę, jaką pełnią, pomagając we wzroście wiary, czuli pilną potrzebę odnawiania się poprzez bliskość i studiowanie Pisma Świętego, które ułatwia im prowadzenie prawdziwego dialogu pomiędzy tymi, którzy ich słuchają, a Słowem Bożym. Ojciec Święty Jan Paweł II, papież Świętej Księgi, jak o nim mówiono, uczył nas Polaków. Kiedy podczas liturgii biorę do rąk Księgę Ewangelii i na znak błogosławieństwa wznoszę ją nad zgromadzeniem i nad całym Kościołem, czynię to z nadzieją, że nadal będzie ona księgą życia każdego wierzącego, każdej rodziny i całych społeczeństw. Dziś z tą samą nadzieją proszę was, wchodźcie w nowe tysiąclecie z Księgą Ewangelii. Niech nie zabraknie jej w żadnym polskim domu. Czytajcie i medytujcie. Pozwólcie, aby Chrystus mówił, obyście usłyszeli dzisiaj głos Jego. Nie zatwardzajcie serc waszych. Matko Najświętsza, Kościół, w myśl słów Chrystusa, ma zadanie wciąż troszczyć się o jedność, przezwyciężać podziały, konflikty i stawać się zaczynem pojednania i pokoju. Takie jest zadanie Kościoła: przypominać głos Chrystusa, wskazywać na miłosierdzie, na przebaczenie jako środek naprawy i uzdrowienia tego, co zostało zranione przez grzech.
W trwającym tygodniu modlitw o jedność chrześcijan, poprzez przeżywaną w nim niedzielę Słowa Bożego spraw, Matko Najświętsza. Niech Pismo Święte wskazuje tym, którzy się w nie wsłuchują, drogę do przebycia, aby dojść do trwałej i autentycznej jedności. Ale my, Maryjo, myśląc o jedności, patrzymy z troską na naszą ojczyznę. Wanda Malczewska, sługa Boża, urodzona w Radomiu, pozostawiła nam orędzie, jakie skierowałaś do niej w kościele w Żytnie. Mówiłaś wtedy: moją stolicę na Jasnej Górze powinniście otaczać szczególniejszą opieką i przypominać sobie dobrodziejstwa, jakie od Boga za moją przyczyną odebraliście i jeszcze odbierać będziecie, jeżeli się wierze świętej katolickiej i cnotom chrześcijańskim i prawdziwej miłości do ojczyzny, opartej na jedności i braterstwie wszystkich klas, nie sprzeniewierzycie. O taką wiarę i trwanie w mądrości ojców naszych, stojąc przed Tobą, Maryjo, Królowo Polski, modlimy się, szukając Twojego wstawiennictwa i pomocy, a pochylając się nad otwartą księgą Biblii za polskim poetą Romanem Brandstaetterem, powtarzamy: Biblio, mówiąca do mnie głosem napomnienia i głosem przestrogi, i głosem sumienia, wołasz do mnie z głębokości. Wszystko jest w Tobie.
Bóg zapłać księdzu profesorowi Jackowi Kucharskiemu z Radomia, ze Stowarzyszenia Papieskich Dzieł Biblijnych imienia świętego Jana Pawła II za dzisiejsze rozważanie dobrodziejów naszego sanktuarium i klasztoru. Raz jeszcze polecamy wszystkie te intencje, które mamy w naszych sercach, wszystkich tych, którzy prosili nas o modlitwę. Niech ten rozpoczynający się dzień biblijny, dzień Słowa Bożego, będzie dla nas wszystkich zachętą do tego, aby słuchając tych słów, które tak często wybrzmiewają tu na Jasnej Górze, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie mój Syn, stało się naszym codziennym życiem. Niech Słowo Boże wypełnia nasze umysły i nasze serca i niech owocuje w naszym codziennym postępowaniu. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, Naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Księdza arcybiskupa Wacława prosimy o udzielenie nam pasterskiego błogosławieństwa.
W tym kolejnym trudnym czasie dla Polski warto zamyśleć się nad słowami błogosławionego księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, że Polska jest jednością, bo jest Chrystusowa. A im bardziej chcemy być Chrystusowi, tym bardziej musimy być Maryjni, bo bez Chrystusa nigdy nie będzie jedności. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.